Taksówkarze w G T A pięć nie mają łatwo, bo za niewielkie pieniądze potrafią przejechać całą mapę tylko po to, żeby zawieźć nas do wyznaczonego celu. Nieważne jak trudna by była ta droga, oni i tak postarają się zawieźć nas tam, gdzie potrzebujemy. Nawet wtedy, kiedy ich życie może być przez to narażone. Siemaneczko, z tej strony Krysto, witam was w kolejnym odcinku z G T A pięć na moim kanale. I dzisiaj widzowie, tak jak już przeczytaliście po tytule, będziemy robili Taxi Challenge. Tylko niestety ten challenge nie zależy od nas, a od N P C, to taksówkarza, który aktualnie u mnie w gierce stoi na mnie czeka. Zaraz go zobaczycie i to on będzie musiał nas zawieźć do wyznaczonego celu przez strasznie ciasną, a przy okazji wąską dróżkę. A zanim przejdziemy do odcinka, to widzowie, jeżeli podobają wam się challenge i G T A pięć na moim kanale, to strzelcie tutaj łapę w górę, a będę wiedział, że chcecie więcej. Następny challenge, jaki mam w planach, to może stunt challenge, czy może jakieś tam fajne stunty znajdę, żeby móc wam na odcinku je zademonstrować. To oczywiście wszystko zależy od was i od waszych łap w górę. A jeżeli widzowie jesteście nowi na kanale, to kliknijcie w ten sam czerwony przycisk subskrybuj, który widzicie na ekranie, ale tam poniżej, a nie przegapicie wtedy kolejnych odcinków z G T A pięć. Dobra widzowie, jak widzicie, jestem już w gierce w G T A i patrzcie to. To jest droga, tu jest oczywiście mój taksówkarz, a tutaj jest droga, przez którą będzie on musiał przejechać. Jak widać, droga no nie jest za ciekawa, jest tutaj pozakręcana jak cholera jasna i on będzie musiał przez nią przejechać, co na pewno nie będzie dla niego łatwe. I widzowie, najpierw sprawdzimy, jak on sobie poradzi, jak będzie jechał od tej strony, czyli właśnie tutaj sobie będzie jechał, pyk i skończy tutaj. No chyba że nie skończy, no chyba że gdzieś tutaj wyleci, no to wiadomo, inna sprawa, ale zrobiłem sobie gdzieś trzy lub cztery próby, a później spróbujemy od drugiej strony. Zobaczymy, czy on od drugiej strony sobie poradzi lepiej, czy może będzie mu gorzej. Oczywiście również trzy lub cztery próby będą, więc widzowie, nie ma co już przedłużać. Przejdźmy już do taksówkarza, który patrzcie co odwalił. Wziął i sobie przypierniczył w losowe auto, przez co mu zderzak odpadł. No przez to to może sobie nie poradzić, ale dobra, usiądźmy za nim i każmy mu jechać. Oczywiście, co najważniejsze, musimy go ponaglić, ale najpierw dajmy mu tutaj wykręcić, bo z tego co widzę, to on najlepszym kierowcą nie jest. Dobra, ponaglijmy go. No co ty na pieszego będziesz uważał? No jedź, typie. Dobra. I widzowie, jaki cel ma ten challenge? Pośmiać się. Po prostu wystarczy się <laughs> pośmiać. Właśnie przejechał jakąś turystkę biedną. I właśnie na tym polega ten challenge, żeby się pośmiać z N P C-ów, z ich nieudolnego prowadzenia pojazdu. Jak na razie idzie mu ok. Tutaj się zaczynają górki, proszę bardzo. Tutaj już zaprzyjaźnień nie ma. Właśnie, jak będą ci turyści, to on będzie zwalniał, a jak będzie zwalniał, to będzie lepiej. O, właśnie, bo tutaj był ostry zakręt, on mógł z tego zakrętu wylecieć. Ja pierniczę, no weź ją, nie wiem, potrąć, już potrąciłeś jednego turystę. O Jezus Maria.
Tak, jeszcze zacznij cofać.
Oh, Jesus. Oh,
Spierdzielaj, babo, z drogi, no co ty robisz tutaj w ogóle? Dobra, widzowie, to chyba troszeczkę to potrwa. Dam wam timelapsa, bo tego się nie spodziewałem szczerze. Nie spodziewałem się tego kompletnie. Dobra, widzowie, nie ma chyba co tutaj przedłużać. Chyba dam wam po prostu timelapsa, bo on tak teraz za nią po prostu sobie powolutku jedzie. A ona pewnie przez tą drogę przechodzi, więc macie timelapsa i widzimy się, jak już w końcu zacznie on normalnie jechać. Dobra, nie było, nie, nie, nic nie mówiłem. Postanowił, że jednak ją ominie. Dobra, patrzmy, co on tutaj zrobi. No i piękny wyskok, mój drogi. Na spokojnie. Kurde, on zaraz wypa- O, kolejny tu, kolejna turystka. Jak się złożyło, że akurat najwięcej turystów tutaj jest. Kolejne piętnaście minut będę <laughs> siedział i patrzył, jak on sobie powolutku za turystką jedzie. Dobra, ale tutaj było ostro z górki, więc może to coś poradzi, może to coś pomoże. Więc widzowie, macie po prostu teraz timelapsa. Dobra, widzowie. Przyspieszył, jedzie. Na króliki on nawet uważa, co jest? Ty, ale to jest prawdopodobieństwo. Przejechał królika. Co za zwyrol. No jedź, żeż ty już potrąciłeś, już nie ma co zbierać po tym króliku. Sadysta nam się znalazł. No i zaraz jak bombnie. Dobra. Udało mu się jakoś, udało mu się. Ja pierniczę, jak on leci, no i wypadł. Koło helikoptera. No i już nic nie zrobi z tym. Ja już myślałem, że on wyskakuje, widzowie. No i cóż, no co ja mogę powiedzieć. Gość nic już nie zrobisz, no nie ma szans. On tu próbuje walczyć, ale no nie uda mu się. Dzięki gościu za trasę. Fajnie było, ale się skończyło. I tak kończysz ty, przez to, że nie dojechałeś tam, gdzie chciałem. Ale widzowie, był blisko, bo zobaczcie, on był dosłownie tutaj. Tutaj dopiero już zaczęło mu coś odpierdzielać, już tutaj się spieprzył, więc tutaj mamy rekord, widzowie. W tym oto miejscu. Kawałek drogi przejechał, ale to nie jest to, co chcemy osiągnąć. On musi dojechać, widzowie, patrzcie. Aż tutaj musi dojechać, więc nie wiem, czy to nawet była połowa drogi. Wydaje mi się, że to nie była połowa drogi. Dobra, widzowie, widzimy się już przy kolejnym taksówkarzu. Może on sobie poradzi lepiej. Wiecie co ja, widzowie, postanowiłem, bo ja tutaj miałem ustawiony czas na dwunastą, więc może zmieńmy ten czas na, nie wiem, na... Po prostu odblokujmy może, może po prostu odblokujmy ten czas i zobaczymy, czy on coś pomoże. A teraz, widzowie, właśnie przyjechała do mnie taksówka. To wsiadajmy, no i gościu, zobaczymy, jak ty w ogóle wyglądasz tutaj.
No taki typowy, młodziutki kierowca. Oczywiście gościu przyspiesz, bo szkoda nam czasu. Wydaje mi się, że nie będę robił żadnych tutaj większych cięć. Po prostu będziemy patrzyli jego całą drogę i zobaczymy, jak sobie poradzi w ogóle. Bo po co robić cięcia, jak można się pośmiać. Właśnie takie małe cięcia jak teraz widzieliście, to na pewno będą, bo zanim on tutaj dojechał, to wiadomo, to troszeczkę poczekać trzeba było. Ale zobaczymy, czy sobie poradzi. Słyszeliście ten dźwięk? Ktoś zasubskrybował właśnie mój kanał, albo się po prostu mi aplikacja od tego zbugowała. No i świetnie, jak drugi kierowca w to samo miejsce przypieprzył jeszcze na dwóch kołach pojechał. Proszę bardzo. Więc widzowie, ten dźwięk oznaczał, że ktoś zasubskrybował mój kanał. Więc widzowie, nie bo... Uuu, jak ładnie tutaj wykręcił. Więc widzowie, zróbcie to samo i zasubskrybujcie kanał. To mi mega pomoże, a was nic nie kosztuje. Ty... Z wyrolu, wredny sadysto pieprzony. Przejechałeś królika. Ja tego im nie będę darował. No i kolejny oczywiście. Wcześniej musiał wylecieć z trasy. Ta, te drzewo mu pomoże? Nie pomogło niestety. Ale hamuje. Słyszę, że... Hamuje. Nie, on tu nie wjedzie. No i co teraz, gościu? Tak. Zamiast, wy... Zamiast tutaj jakoś wycofać, spróbować, to ten będzie spróbował zjechać na dół. A sprawdźmy widzowie, co się stanie, jak pominę trasę. Bo już i tak by tutaj nic nie zrobił. Aha, to mnie po prostu tutaj respi. Dobra, ty oszuście. Nie ma tak. Nie ma oszukiwania. Dobra widzowie, widzimy się już przy kolejnym taksówkarzu. Jeżeli widzowie nie było, to tak, jest to możliwe. Ci taksówkarze potrafią dojechać tam, ale to od takiego farta zależy, no jeszcze dalej się nie dało gościu stanąć. Więc tak widzowie, da się to zrobić i normalnie ci taksówkarze czasem dojeżdżają tam, ale to jest bardzo, bardzo rzadkie. Z tego co <laughs> zauważyłem. To jest trzecia próba, trzeci taksówkarz. Zobaczymy, czy sobie poradzi. Ja tutaj nic nie ruszam, niech się dzieje wola nieba i zobaczymy, czy on tam w ogóle dojedzie. W co szczerze wątpię. Ciekawi mnie jedna rzecz, czy on znowu na tym zakręcie tak wdupi te kamienie. <laughs> Jestem tego ciekaw, bo oni za każdym razem się wywalają na tym jednym miejscu. No i oczywiście kolejny musi dołączyć do nich i się zblokować jeszcze na kamieniu. Okej, poradził sobie, poradził, więc nie mamy co tutaj narzekać.
Man, I love America.
No jeszcze coś tam, <laughs> jeszcze coś tam gadał, że kocha Amerykę. Aż tak? Aż tak wcześnie? O! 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 Radzi sobie. Wyjechał, ale gościu w złą stronę, co ty robisz? Co ty tu odwalasz? Nie, czy on się zblokuje w rowie? Nie. Nie, no ty debilu jeden, ty debilu. Mogłeś stąd wyjechać jeszcze.
<laughs> Ja pierdzielę, no. Trafił mi się jakiś typ, co wylosował prawo jazdy. <laughs> Bardziej wygrał prawo jazdy w chipsach. Którędy, którędy, idioto, masz za sobą trasę. Za sobą masz trasę. To jest najgłupszy sposób, w jaki mógł się zblokować. Zaraz cię tutaj... O, no i świetnie. Zaraz cię z atomizera pieprznę, to może przejedziesz tą trasę. No widzowie, chyba nic z tego. Zblokował się na amen. Wiesz co, gościu, ja tobie podziękuję, bo jesteś tutaj jakiś strasznie, strasznie nieudolny, więc no, żegnam ciebie tutaj ładnie i twoja taks-, twoja taksówka też już robi nam papa. Przechodzimy do kolejnego taksówkarza, tak jak w sumie zwykle. Trzeci, a zarazem ostatni taksówkarz. Zobaczymy, czy on sobie poradzi. Mam nadzieję, że tak, bo jak nie, no to... No to trudno, no koniec challenge'u będzie. No tutaj jak na razie ładnie wykręcił. Zobaczymy, jak sobie znowu chyba przy tym wyskoku pieprznie w to samo miejsce co poprzednicy, prawda? Oczywiście. Oho! Co ja mam powiedzieć, no... Tam nic nie kliknąłem, s-, wysadziło mnie samemu. Samego mnie wysadziło, więc... Oj gościu, ty tutaj tak poległeś, no nie wiem. Co z tobą zrobić? Co z tobą zrobić? W nagrodę wysadzę ciebie po prostu typowo z R P G. No i koniec, widzowie. Po challenge'u z jednej strony, ale oczywiście czeka na nas druga strona. Właśnie ta, do której widzowie sobie szybciutko przejdziemy, po co marnować czas, wam od razu zaprezentuję. Pyk, teleporcik, już tu jestem. No i co ja mam dalej tutaj lecieć, jechać i tak dalej, jak ja mogę się po prostu tutaj tepnąć. Oczywiście widzowie zaznaczamy sobie trasę. Proszę bardzo, pięknie tutaj trasa idzie. Zobaczymy trzy lub cztery próby z tej strony, więc ja już dzwonię po taksówkę i zobaczymy, jak sobie z tej strony oni poradzą. Ale ten P C <laughs> naprawdę nie potrafił tutaj w ogóle jeździć. Widzowie, to jest po prostu tragedia. Ja myślałem, że oni sobie będą lepiej tutaj radzić, ale jak widać, no żaden z nich nie potrafi przejechać tej trasy. No i proszę bardzo, przyjechał do nas, proszę bardzo, jedź, przyspiesz, bo mi się śpieszy. W ogóle widzowie, godzina, o której to nagrywam, to północ pięćdziesiąt. Dobra, ten sobie jedzie na spokojnie. Okej. Tej trasy nie wiem, jak tutaj oni będą reagować. Tutaj się wydupi. Tak, i się wydupił w tym miejscu, o którym właśnie myślałem. Może to jeszcze uratować. Może to jeszcze uratować chyba. On się już podał, widzowie. On postanowił, że już nie będzie nawet próbował. No to przykro mi, gościu, ale zobaczymy, jak sobie poradzisz w stresie. No i co teraz zrobisz? Chcesz z R P G? On nawet nie ma jak wysiąść. A strzelmy.
Od, oberwał ode mnie, dobra. Nie męczmy go, po prostu zabijmy go taką oto ś... <laughs> Tego to ja się totalnie nie spodziewałem. Widzieliście ten trik? <laughs> Ja pierniczę. Mocne, mocne, nie będę oszukiwał.
Mocne, mocne.
Hello my brother, what's up? Zawieź mnie do tego samego celu i zobaczymy, widzowie, jak sobie ten poradzi, ale żeby tak głupio się wydupić i tak głupio się zablokować, to tragedia, ale przynajmniej zrobiliśmy fajny trik, jak go wysadziliśmy, więc po części się opłacało. Ciekaw jestem, jak ten sobie poradzi. Jak na razie idzie mu w miarę git, ale tak jak każdemu by tu poszło. Tak, każdy będzie się tak samo wydupiał. Oni na tych zakrętach coś mają. No ty sobie jaj nie rób. O, jeszcze w, jaki, w jaką fajną dziurę wjechałeś. No gratulacje. Użytkowniku, odblokowałeś nowe osiągnięcie. Jeszcze przypieprzył w kamień. Już to tyle z twoich umiejętności? Teraz będziesz próbował wrócić na drogę, waląc w kamień, że się tepniesz? No sorry gościu. Dobra, temu panu już podziękujemy. Zblokował się... Co to było? Co ty, co ty sobie myślisz? Co ty sobie myślisz, kurde? No. Tak widzowie, każdy będzie tak kończył, bo no nic nie zostało, tylko ich tak rozwalać. Popatrzcie widzowie na ten piękny zachód słońca. No i zobaczmy, czy sobie już ostatni, bo widzę, że na tej drodze ciężko sobie radzą, jak sobie poradzi nasz ostatni taksówkarz i czy tam w ogóle dojedzie przy tym pięknym zachodzie słońca. Różowe niebo, czyli to, co każdy z nas lubi. No już bardziej pomarańczowe się zrobiło. Zobaczmy, czy sobie poradzi. Teraz tak trochę dżungla, to wygląda jak dżungla. No nie, każdy w te same miejsce, każdy tu się wywala. I każdy wpada, no prawie każdy wpada w tą samą dziurę. Co jest z wami, taksówkarze? Kurde, typie, co jest z tobą? No sorry. Ale kończymy na dziś, typie. No żeż, kurde, musiałeś taką drogę wybrać. Powiem ci szczerze, nie za fajna to droga była. Twoje autko też nie jest zbytnio fajne, bo nie umiesz nim kuźwa jeździć. No i co widzowie, to by było już chyba na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i jeżeli widzowie wam się spodobał odcinek, to oczywiście łapa w górę mile widziana. No i co, no co ja mogę powiedzieć? Ci taksówkarze nie byli za fajni, no nie potrafią jeździć, cóż, no trudno. Ale może jeszcze kiedyś wrócimy do tego challenge'u, to będzie wtedy Taxi Challenge dwa, ale w G T A Online. To już nie będzie G T A pięć, tylko G T A Online, zobaczymy jak sobie tam taksówkarze radzą. I chyba też powtórzymy pięć gwiazdek challenge, ale po prostu na online. Jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzach, a postaram się takie odcinki zrealizować. No i widzowie, jeżeli chcecie również Stunt Challenge, to postaram się taki zrealizować. Coś tam kiedyś stuntowałem, coś tam potrafię, ale po ostatnim live'ie no <laughs> dość ciężko mi to szło, miałem po prostu zły dzień. No i widzowie, dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie, widzimy się w kolejnych materiałach. Siemaneczko i cześć!